Z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przeszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem, na pogranicza ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu, za Jordanię, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Piotrek! Mikołaj, chodźcie na chwilę!
No, co tam?
Robię kawę, myślałam, że porozmawiamy.
O, to mi też zrób, super.
Jakiś taki mało rozmowny byłeś w samochodzie. Jak tam w pracy?
A wiesz, dzisiaj taki szalony dzień był, bo w pracy urwanie głowy, jeszcze Agnieszka do mnie zadzwoniła, żebym pomógł jej meble przewozić, więc no, jakoś w ogóle do ciebie nie dzwoniłem dzisiaj.
No wiesz co, ja też miałam taki szał yy, i zapomniałam całkowicie powiedzieć ci, że ksiądz do mnie dzwonił i prosił, żebyśmy się zaangażowali w yy, rekolekcje wielkopostne dla młodzieży. No i nie wiem, czy się zgodzisz, czy nie.
Czekaj, już ci dam. No, no ale co mamy robić?
Wiesz co, yy, chodziłoby o to, żebyś yy, powiedział jakąś katechezę dla młodzieży, a ja mam się zaangażować w schole.
No nie, no ale myślę, że się jeszcze nie zgodziłaś.
Nie, nie, nie. To znaczy ksiądz liczy na to, że szybko mu damy znać, ale jeszcze nie odpowiadałam nic.
Nie, wiesz co, nie, ja się nie czuję na siłach. Wiesz o tym, że mnie zawsze te katechezy tak stresują i jest kupę myśli, nie wiadomo co powiedzieć. Nie, nie, powiedz mu, że nie.
No ale Piotruś, myślałam, że się zgodzisz, bo już przecież robiłeś kiedyś taką katechezę i wyszło ci super i moim zdaniem nadajesz się idealnie do tego.
Dostaniesz piciu. No wiesz co, no, może dałbym radę, ale, ale no mówiłem, no urwanie głowy w pracy ostatnio i robię nadgodziny, przecież wiesz, nie mam na to czasu teraz.
Wiesz co, nadgodziny swoją drogą i praca pracą, ale jesteśmy we wspólnocie ewangelizacyjnej i to jest nasz obowiązek, także może się uda jakoś to wszystko pogodzić z pracą.
Nie wiem. Niechętnie, no przemyślę to, ale, ale nie wiem.
No, Piotruś, a pomyśl o tym, że jeśli ty się na przykład nie zgodzisz, to może się okazać, że nikt tego nie zrobi za ciebie.
Może masz rację. Wiesz co? Dobra, dobra, wiesz co? Zadzwonię do księdza, dogadam szczegóły. No, porozmawiam z nim.
No, to dobra, to powiedz, że ja też się zgadzam.
Dobra. W życiu są rzeczy ważne i ważniejsze. I dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest usłyszeć głos Pana Boga i odpowiedzieć na to wezwanie. Jezus dzisiaj zastaje uczniów przy ich codziennej, normalnej, ważnej pracy, która dawała im zarobek, dawała im wyżywienie. W takiej sytuacji Jezus mówi do uczniów, wzywa ich do czegoś ważniejszego, do czegoś większego. Mówi do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. I zaraz dalej w Ewangelii, prawie jak w instrukcji obsługi, Jezus pokazuje uczniom, jak mają realizować to powołanie. Sam przechodzi przez Galileę i głosi Ewangelię o Królestwie. <clears throat> Myślę, że nie sposób poznać Jezusa, nie sposób obcować z Nim, a równocześnie nie mówić o, o tym spotkaniu z Jezusem, nie mówić, nie pokazywać swoim życiem świadectwa o tym, że On nas kocha i że jest blisko nas. Dzisiejsza Ewangelia również pokazuje nam takie wielkie zaufanie do słowa Pana Jezusa. Wymaga to od nas wielkiej odwagi, no ale sam Jezus mówi w Piśmie Świętym: pójdźcie za mną, to znaczy razem ze mną.
Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii powołuje apostołów w czasie, kiedy oni pracują, kiedy wypełniają swoje zwykłe, codzienne obowiązki. I dla mnie jest to potwierdzenie tego, że Bóg mówi do nas nie tylko w czasie, kiedy się modlimy. Bóg chce do nas mówić każdego dnia, właśnie w naszej codzienności. Apostołowie, kiedy przyszedł do nich Jezus, byli zajęci swoimi sprawami. Szymon i Andrzej zarzucali sieci, być może się martwili, czy uda im się coś dzisiaj złowić. Jakub i Jan naprawiali swoje sieci i prawdopodobnie byli zdenerwowani, że nie mogą normalnie pracować. I właśnie w tym momencie Jezus przychodzi do nich i wywraca ich życie do góry nogami. I podobnie jest w naszym przypadku. Pan Bóg przychodzi do nas każdego dnia i chce wzywać nas, chce pociągać nas za sobą. I jeżeli tylko chcemy, możemy odnaleźć Jego wezwanie, nawet wykonując takie błahe, proste czynności, jak prasowanie koszuli dla męża, bawienie się z dzieckiem, picie kawy z przyjaciółką. To są momenty, w których Pan Bóg może chcieć nam coś powiedzieć bardzo ważnego, chce, może chcieć nas wezwać do pójścia za sobą. Ważne jest jednak to, żebyśmy nasłuchując głos Pana Boga byli wrażliwi na Jego wezwanie, ponieważ żyjemy w takich czasach, kiedy wszystko i wszyscy próbują zagłuszyć głos Pana Boga w naszym życiu. A jeżeli już usłyszymy wezwanie Boga, jak powinniśmy zareagować? Co powinniśmy zrobić? I apostołowie są dla nas przykładem w tej sytuacji. Dwa razy w Ewangelii dzisiejszej czytamy zwrot, a oni natychmiast zostawili. Zostawili łódź, zostawili sieci, zostawili ojca. I pod tym słowem łódź i sieci tak naprawdę kryje się całe życie dotychczasowe. Ich życie, ich codzienność, ich praca, coś, co zapewniało im poczucie bezpieczeństwa, coś, co może sprawiało nam, sprawiało im radość i dawało im spełnienie. A oni natychmiast to wszystko zostawiają, żeby iść za Jezusem. I właśnie to świadectwo apostołów daje mi takie przekonanie, że musiała ich prowadzić wielka wiara w Pana Jezusa. W to, że On zaoferuje, On da im coś więcej niż ich dotychczasowe życie.
Jeżeli my autentycznie chcemy każdego dnia podejmować wezwanie pójścia za Jezusem, tak jak apostołowie, musimy zaufać Panu Jezusowi i zawierzyć Mu, nawet jeśli pozornie nasze życie będzie stawało na głowie. Na dalszych kartach Ewangelii przekonujemy się o tym, że pójście za Jezusem w przypadku apostołów przyniosło wiele owoców, nie tylko w ich życiu, ale także w życiu całego Kościoła. I my również jesteśmy świadectwem tego, że warto iść za Jezusem. Dlatego zachęcamy również Ciebie, żebyś podjął tą decyzję, podjął to ryzyko.